Szlachecki dwór, wódka, kawaleria to elementy polskiej kultury, które splatały się ze sobą przez wieki w naszej historii. Polska, kraj, gdzie narodziła się wódka. Historycy twierdzą, że wódka na ziemiach polskich wytwarzana była już w XIV wieku w okolicach Krakowa. Aż do XVI wieku wódka traktowana była przede wszystkim jako lekarstwo. W roku 1534 Stefan Falimirz opublikował dzieło pod tytułem O ziołach i mocy ich, gdzie znajduje się rozdział o paleniu wódek z ziół. W XVII wieku prawo do destylowania wódki zastrzegła sobie szlachta. To ona była główną siłą kulturalną, ekonomiczną i militarną kraju. Polski wiejski dwór pełnił w tym czasie rolę ośrodka ekonomicznego oraz kulturalnego. Tu produkowano żywność i alkohole. Takim miejscem jest Dwór Sieraków koło Krakowa. To typowe centrum majątku ziemskiego oraz dom dla właściciela i jego rodziny. Dwudziestolecie międzywojenne to ostatni okres świetności polskiego ziemiaństwa. Ułani, czyli polska kawaleria, reprezentowali ten przemijający świat. Żołnierze słynęli z patriotyzmu, odwagi i słabości do pięknych kobiet, zabawy i dobrej wódki. Do tego okresu nawiązuje linia wódek Dwór Sieraków. Na ich etykiecie widzimy fasadę dworu. Wódka Superior Dwór Sieraków bazuje na recepturach znakomitych wódek gatunkowych. Składają się one nie tylko ze spirytusu zbożowego i wody, ale także maceratów owocowych, nadających im delikatny i szlachetny posmak, dzięki czemu można je pić zarówno zmrożone, jak i lekko schłodzone. Wódka Dwór Sieraków Pieprzowa reprezentuje tradycję wódek leczniczych, stanowiąc zarówno znakomity digestif ułatwiający trawienie, jak i ciekawy aperitif, pobudzając kubki smakowe i wzmagając apetyt. Wódka Dwór Sieraków z Czarnego Bzu to słodka wódka z dodatkami owocowymi, będąca świetnym uzupełnieniem nawet dla bardzo słodkich deserów.
Najbardziej ekskluzywną wódką czerpiącą z polskiej tradycji jest wódka z beczki Sieraków. W dawnej polskiej tradycji w dniu narodzin syna należało napełnić okowitą dębową beczkę i schować ją głęboko w piwnicy lub zakopać. Przez lata destylat tracił moc, smak łagodniał, nasycając się aromatami drewna. W ten oto sposób, podobnie jak whisky, powstawała polska wódka starzona w dębie. Dziś wódki z etykietą Dwór Sieraków znowu zdobywają serca koneserów. Ten produkt pokazuje, jak tradycja wspaniale potrafi wpisać się w nowoczesność. Zapraszamy do wizyty w Sierakowie i do degustacji naszych wódek.